Siemaneczko, ziomale, tutaj Yahoo i otworzyłem kolejne Bravo Sport, ale jeszcze nie wyjmowałem zawartości saszetek, limitka ta sama. Dobra, plansza do gry też. Odłożymy sobie Bravo na bok. Ale niestety jak otworzyłem, to zobaczyłem, że nie nagrywa. Czyli już dwie limitki Balotelliego mamy, proszę, o, pięknie. Przydadzą się nawet na wymianę. I otworzymy sobie bisterka z Neymarem. By mogli dodawać po dwie saszetki. Przyznajcie, to by było lepsze niż pojedyncze, bo by mieli więcej ten, jak to się mówi, o Boże, kupy sprzedawania. Tutaj mamy Hummelsa, przyda się. Benkle też się przyda. O, wreszcie jakiś Portugalczyk. Postiga. The Queen. No, no, tutaj sobie. Yes! Messi, Messi, Messi! Kaniś go ma top mastera, jego star playera. Przyda się do Argentyny. A tutaj... O. Szczęka mi opadła normalnie. Szkoda, że nie widzieliście mojej twarzy. Szczęka mi opadła. Najlepsze, co może być. A tutaj jeszcze mieliśmy The Winga. Ja nie mogę. I to 6 kart było. O Boże. Cześć, trzymajcie się. Pozdrawiam Was, Yahoo.